Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym wrażeniu i recenzji perfum marki Marc-Antoine Barrois, najnowsza premiera tej marki Tilia. Są to perfumy, które stworzył Quentin Bisch, więc y, pokładam w nich całkiem spore, spore nadzieje, mam spore oczekiwania co do nich, bo tego perfumiarza bardzo, bardzo lubię, lubię jego twórczość. Po drugie, sama marka. Sama marka ma w swoim portfolio naprawdę świetne, świetne kompozycje, bardzo oryginalne, dobre jakościowo. Ganymede B sześćset osiemdziesiąt trzy, tak chyba się nazywa, zapomniałem, nie pamiętam tych numerków, ale chyba tak. Potem Encelade jeszcze wyszedł, czy tam Encelade, jak po francusku chcemy czytać, chyba, nieważne. Teraz jest Tilia. Ja na temat Tilii niewiele wiem. Wiem tylko, że wyszła, była premiera bodajże jakieś dwa tygodnie temu, niestety film trochę spóźniony, bo przesyłka do mnie dotarła opóźniona. Potem nie miałem czasu nagrać, bo nie było mnie w mieszkaniu i tak jakoś wyszło. No ale nieważne, może jeszcze komuś, komuś się przyda. A jak się nie przyda, to, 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 to nic w sumie, bo, bo ja chcę je przetestować. Nie znam nut, wiem tylko, że jest kwiat lipy w nutach. Wiem, że podobno w stronę damską troszkę, troszkę skręcają. No i nic, więcej nie wiem, nie przeczytam też nut. Przeczytam sobie na osobności, bo nie mam jak ich przeczytać, bo nie mam komputera przy sobie, mam tylko telefon, a telefonem nagrywam. Także nuty pozostaną dla mnie nieznane aż do kolejnej części filmu, w których będę je podsumowywał. Tyle słowem wstępu, nakładam Tilię na skórę. Hmm. Od razu mam wrażenie, że przestały mnie czuć. W sensie bardzo mi zmęczyły nos tym otwarciem. Otwarcie jest takie... Hmm, kwiat pomarańczy bardziej, bym powiedział. Neroli, kwiat pomarańczy. Ogólna taka kwiatowość, e, takie nuty... A, jak dolatuje, jest bardzo ładny, bardzo przyjemny, czysty. E, niekoniecznie skręcający wcale w kobiecą stronę, wydaje mi się. E, neroli, kwiat pomarańczy, ogólna czystość, białe kwiaty. Nie z takich nut e, pudrowo-miodowych jakby. Mm, może heliotrop? Takie troszkę może migdałowe wręcz. O, z bliska jest inny, jest, mm, jest ciekawszy. Zdecydowanie pudrowy, zdecydowanie kwiatowy, natomiast ta kwiatowość tutaj jest taka, mm, no taka całkiem odważna. Jest to neroli czysty, kwiat pomarańczy, wprowadzający takie, no, takich nut proszkowych, może nawet troszkę kolońskich, czystych, cytrusowych, ale no kurczę, jest sporo kwiatowości takiej, mm, takiej mocnej, fizjologicznej wręcz, takiej y, słodko-brudnej, nieco miodowej, takiej nuty pyłku kwiatowego, takich kwiatów a la narcyz może, no, takich troszkę brudniejszych, brudniejszych w sensie zapachowo, że profil zapachowy mają taki eh, bardziej fizjologiczny.
No, niezła, niezła rzecz, naprawdę. Ma też sobie taką fajną, nieco goryczkowo-zieloną, trawiastą nutkę. Mm, trochę taką kwiaciarnianą, ale kurczę, no, jest, jest mocny, jest fizjologiczny, jest słodki, gęsty, ale też świeży, czysty. Jest też nuta właśnie taki, takiego kwiatu pomarańczy, takiego nieco brudnego, białokwiatowego kwiatu pomarańczy. Um, z, troszkę mi się kojarzy z Fleur du Mal na przykład. Jean-Paul Gaultier miał kiedyś um, taką, takie perfumy, już niestety są wycofane. On, tam było tak właśnie takie gęste, brudne neroli i tutaj, tutaj taki akord też, też mogę, mogę wyczuć, mam wrażenie. Fajny, fajny, bardzo ciekawy. Myślę, że globalnie naprawdę zrobi robotę i będzie bardzo ładnie pachniał, bo tak mówię, bo wąchany z bliska jest taki dosyć, taki, ma takie odważniejsze nutki, ale jak pozwolę mu dolecieć swobodnie do nosa, to kurczę, no, robi wrażenie, naprawdę. Robi bardzo, bardzo dobre wrażenie. Może nawet je dzisiaj globalnie założę, zobaczę. Chociaż do pracy nie wiem w sumie. <laughs> Jeszcze do pracy z dziećmi, nie chcę ich udusić czy coś. Dobra. Nieważne. Ehm, tyle, tyle, tyle słowem, słowem pierwszych wrażeń i widzimy się za chwilę w podsumowaniu. No dobra, minęło trochę czasu, Tilia potestowana i wracam do was z podsumowaniem moich wrażeń i mojego noszenia. Co mnie zaskoczyło w rozwoju tych perfum, to wyjście, ujawnienie się wetywerii. Wetyweria wyszła, nie wiem, po jakichś piętnastu minutach na mojej skórze. I to taka naprawdę, no taka ziemisto-rabarbarowa wetyweria. Bardzo przyjemne to było i też zaskakujące, bo nie spodziewałem się tego po tym, po tym otwarciu, szczerze mówiąc. Niestety do głosu dochodzą też nuty takie tanio-molekularno-drzewno-papierowe. Um, nie wiem właściwie, co jest za to odpowiedzialne, jakieś molekuły drzewno-ambrowe, może duża dawka I S O i Super albo czegoś, czegoś właśnie w tym, w tym klimacie takich właśnie no, drzewnych e, molekuł budulcowych. I tutaj dosyć mocno właśnie ta taka, taka molekularność, papierowość, papierowość była na mojej skórze wyczuwalna. Z czasem szedł coraz bardziej w stronę taką mydlaną. Nadal mieliśmy taką kwiatowość, pudrowość, nieco takie nuty właśnie migdałowo-pudrowe. Bardzo długo wyczuwałem neroli, kwiat pomarańczy właśnie, które dawały takiego odświeżenia, powodowały, że całość była taka świeża, rześka, pachniała czysto i proszkiem do prania. Przez długi czas naprawdę była ta rabarbarowa wetyweria, przez długi czas były te nuty kwiatowo-miodowe, co też było fajne, bo ten miód był wyczuwalny, natomiast on nie był specjalnie słodki. Nadawał takiej nutki słodkiej, ale ogólnie zapach raczej moim zdaniem wytrawny, z tych wytrawniejszych zdecydowanie. W bazie pachniał drzewnie, ale nadal czysto, nadal proszkowo, nadal to, te nuty właśnie proszku do prania neroli się utrzymywały. Też skręcały trochę w stronę winogronową i wiem, że nie, nie wiem dokładnie jakie konkretnie składniki, jakie molekuły, ale no te właśnie akordy takie Neroli, kwiatu pomarańczy są też oparte na molekułach, które mogą kojarzyć się winogronowo z aromatem winogronowym chociażby. I tutaj w tej bazie właśnie tak winogronowo mi zalatywało, co było bardzo przyjemne, ja bardzo lubię ten zapach, więc no. No dobra, chyba tyle jeśli chodzi o rozwój tych perfum na mojej skórze. Trwał na mnie bardzo długo, naprawdę z dwanaście godzin na mojej skórze wytrzymywał. Projekcja była raczej z tych wyraźniejszych. No muszę przyznać, że całkiem mocne i wydajne jest to pachnidło. No i nic. Polecam, polecam. Jest oryginalnie, jest ciekawie, jest wyjątkowo. Wydaje mi się mimo wszystko, że tak dla mnie osobiście jest to chyba najsłabsza ze wszystkich pozycji Marc-Antoine Barrois. Chociaż B sześćset osiemdziesiąt trzy też nie był jako, jakiś super. W sensie może to B sześćset osiemdziesiąt trzy uplasowałbym na samym końcu, bo, no bo Ganymede jest bardzo podobny, a robi, robi według mnie wszystko lepiej niż B sześćset osiemdziesiąt trzy. W tym momencie wydaje mi się, że jest to pachnidło troszkę, troszkę zbędne, skoro mamy Ganymeda. Wiem, że wiele osób pewnie się z tym nie zgodzi, ale, ale, ale spoko, nie? To jest piękne, nie musimy się ze sobą zgadzać. Super. No ale w ogólnym rozrachunku nie zachwycił mnie niestety. Liczyłem chyba na coś, no coś, coś innego, no. Coś, coś bardziej w moim guście, ale wierzę, że może się podobać, nie? Na pewno parametry są zdecydowanie, zdecydowanie na plus i wiem, że wiele osób docenia perfumy o tak mocnych parametrach, więc... No nic, tyle ode mnie. Jeśli znacie te perfumy, jak zawsze zachęcam was do zostawiania komentarzy. Dzięki i pa.